I zaczynamy z daily, pierwszy dzień daily. Zrobię tylko jedną gierkę tak na początek. Może, że bardzo szybko zginę, to wtedy puszczę. No tak, no to <clears throat> na razie planuję tylko jedną gierkę. Dzisiaj jest pierwszy dzień daily, więc dzisiaj też rzucę ten film. Jest 1 stycznia. Zwiększ voting time. Dobra, dobra. Monia Liza, no nie wierzę w to. <laughs> Jaką bekę sobie oni robią. No start, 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 start. Start, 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 start. Większ, nie. Start ma być. <laughs> Chłop będzie teraz trollował, trollował Monia Liza. Dobra, jestem crewmate'em, do widzenia. <clears throat> Admin, dobra. Kurde, chłop zwiększył. Naprawdę jest szybkość na milion. No i jak tu slow, no. No ważne. I teraz idę do storage'a, żeby naprawić te kabelki. Okej, easy. Jeszcze mam w adminie kolejnym. Dobra, dobra, dobra. No. Czy serio mnie? Dobra, to jeszcze jedna gierka, co? To do mnie zdenerwowało, to tak nie bardzo, nie? Dzień dobry, mam swój kolor, który mam zawsze w Amongu, nie? To nie jest mój ulubiony, ale ja zawsze mam w Amongu ten kolor, jak mi nie zabiera. Długa rozmowa. Okay. No dobra. Pog. <laughs> To jest impostor. Jestem impostorem. Powiem, że ja nie mam. I będę nad tym bardzo długo siedział tutaj, no. Naprawimy. Dobra, zróbmy tak.
Emergency. Okej, o co poszło? <clears throat> Kto? Ty. <laughs> Aha. Myślałem, że to oni mnie obrażają, ale jednak nie. <laughs> Dobra, zrobię. Dobra. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zrobię tak. 1, 2, 5, 8, dobra. Nie wiem, co ja tu przerobię. Idę na kamerki. Nie po co. Bez sensu. Nie, nie umiem być impostorem, ale nie wiem, jak mój kolega Patryk, nie? A tak, jeśli oglądasz ten film, to pozdro. No siema. Nie. Nie. No dupa, dobra. Koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się jutro na jutrzejszym odcinku. No to cześć.